Cześć Wam, mam Wam dzisiaj do pokazania kalendarz adwentowy z Isany. Są tu 24 maski do włosów, po dwie z każdego rodzaju. Za kalendarz wydałam około 80 zł, w normalnej cenie kosztuje stówkę. I chodźcie ze mną, zobaczycie, co jest w środku. Szukamy, moi drodzy, jedynki. Jest tutaj, już tam mi się akurat to jedno okienko wcześniej otworzyło. Mamy tu, co to jest? Maska do włosów kaszmir, do włosów farbowanych. W dwójce mamy maskę pomarańczową. Trójka jest tutaj. Ojejka. Kakaowa. Czwórka jest tu. Znowu kaszmir. Piątka. O, to jest coś... Myślałam, że to jest ta z kwiatem wiśni, ale to jest kwiat brzoskwini. Ta pewnie będzie super pachnieć. Uwielbiam brzoskwinie. Dalej szóstka. Pomarańcza. Siódemka. O, tu właśnie jest kwiat wiśni. A nie, to jest zapach po prostu wiśniowy. Ósemka. Melon. Dziewiątka. Znowu kakao. 10. Coś nowego. Kiwi. 11 jest tu. To jest cytrynka. 12 mamy tutaj. O, to też coś nowego. A, kwiat pomarańczy. 13. Wiśniowa. 14 jest tutaj. Cytrynowa znowu. 15. O, to jest ta klasyczna piramidka. 16. Melon. 17 kokos. 18 mamy tu. Miód. 19. Znowu mamy kiwi. 20. O, brzoskwiniowa. 21 znowu klasyczna. 22 mamy tu. Pomarańcz. 23 kokos. I w ostatnim okienku mamy maskę do włosów miód. I to wszystko. Dzięki, widzimy się w kolejnym szorcie. Pa, pa!